Stuprocentowo. Arkadiusz Bitner. Mewkę dwanaście. Morda jak, jak ona, jak mama. Stuprocentowa córka białej. Oczywiście glazer, nie? Tam na dziesięć młodych, chyba ino jedna ma żółte oko. A czy młodych z rodziny, pa, jaki ma ciąg. Aha. O, jakie mięśnie. Aha. <laughs> A tu jeszcze lepsza samica tamta. Rozdzielimy gołębie, przełożymy na karmy dietetyczne. Bo one są za lube, one są takie kurwa zaznaczone. A i tu jest następna samica. Jak roczno miała osiem. A teraz się da tak pierwszo, pierwszo, trzecio, czwarto. Tam chyba nie wiem, keroś. Piąto to jest Rick Kusters i Jan Wojciechowski. I jako jeden gołąb zginął z taki wieczny trzy setki, ale przyszła. Te już są całkiem takie okrąglutkie. One są pozapasane te gołębie. Ta jest, ta jest kapitalna, ta siostra była jeszcze lepsza. Ona mi doleciała i ją zaczął furgać i poszła do kogoś na no. Piękna samica. Jest młody do sprzedania, by kiedyś chciał. Tam jakaś jest krótki, nie po tym matce. O, teraz nagrywasz bokiem, ja, Kamil? Nagraj asa, patrz.
K jest as.
As, as, as.
Teraz bokiem.
As, as, o. Asy takie są. Wnuk biały. Wnuk biały, spokojny gołąbek. To jest tata dwieście pięćdziesiąt. O, tata dwieście pięćdziesiąt. A z czarną pstrą wydał e, growioczka laciato. A komu morda. Widać mu to oko? Aha. Aha. Pierścień wartościowy i tym podobne rzeczy. To nie jest to tamto. Z czarną pstrą wydał białego i samica do growioczka z białym piórem. I będą tak samo połączone jak w tamtym roku. I z tego co ja widzę, to te gołębie, one mają krótsze szwungi, to one lepiej lecą. Ja jak mam dużo do, do, do ogona. Ja to są te lotniki. To będzie as. <laughs> Mój ty kochany perełeczku ty. To czekaj, a on? Aha, ale on i tak musi iść do tamtego gołębnika. Tam, nie? A i roczne, z rocznymi będzie siedział. A jeszcze zobaczę. Jak się namyślę, jak poprzeciepuję te, te wszystkie rocznioki, to ja będę widział, co to będzie grane. Tu co to jest?
A tu jest ta trzysta dziewiętnaście. To jest tego Belga od Seweryna i Złonego. I ze... Ze, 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 ze... Grzegorza Dworaka, nie? O. Miotła, ogon jak pędzel. To jest w modzie teraz. No ogon ma jak pędzel. <laughs> Piękna samica. Dobra, ta pójdzie tam. To wciśnię. Trzeba zobaczyć, czy jeszcze jakaś jakiejś samicy nie ma. Jak no tu wciepna te samce teraz, to ja ci powiem tak, że z tego co wylezie, a teraz przedstawimy asa opie. Kuń był na wystawie, nie dali mu nagrody w tamtym roku. To jest kuń. Patrz, jak ten wygląda. To jest ciepło ostatnia lotka.
Ten jest dupny.
No, to jest richtig kuń, pa. Pa, jaką, jaką ma trąba. Jaką ma trąba. A co mu się tu zrobiło? A ja on na pewno jest chory. On jest na bank chory. Ja, patrzcie. Patrzcie mu do ryja, on ma te kokcydie, salmonella, kręciek, co jeszcze, kurwa, e, mykoplazma, rzęsistek, żółty guzek i co jeszcze? <laughs> Ja ci ósma godą. To jest niemożliwe. Nie no, to nie piękny samiec. Może się ciulały i mu tak zostało. Artur, patrz, stuprocentowy Artur Pawelec. dwadzieścia dziewięćset trzydzieści trzy. Same z od Julki. Jedna białolotka, patrz. O, już te skazy. Dostał w trąba. Antybiotyki, antybiotyki. On zawsze to ma. Artur je pięciolatek, patrz tu. Jakie ma te zwycięczenia.
Mhm.
Najlepsze lotniki to mają. A ostatnio chyba walczył zaś, bo pa jaką mu morda jakoś corno. Artur walczył, a, a, aż iskry idą, patrz. Sześcioletni będzie. A? Idź, Arturku.
Artur.
Arturek, czekaj, tu jest, co to jest? To jest Grzegorz Dworak. Tu była ta siedemdziesiąt dwa. Tu od Emila Sosny po samcu. Ja ta siedemdziesiąt dwa. Ona ma jeszcze dwa szwungi do ściepania, patrz. Czemu ty się tak późno pierzysz? Działa, co? Pa, skrzydło żileta, nożyczki, jak to go dają. I to jest takie super połączenie. Emil Sosna, mój najlepszy kiedyś samiec. I tam co tu jest? Eee, siedemset pięćdziesiąt sześć. Po tym siwku to jest. Pa nagraj kunia, jak on stoi, chłopie. Nagraj kunia, jak on stoi, a oni, oni mu nagrody nie dali. Jak ja zobaczył te kurde, no chłopie, na te, na, na te, na te wystawy te gołębie niekere to... A ten się jeszcze pierzi. A tu ma jakieś brzydkie. A ten ściepnął wszystkie szpungi. A jego babcia miała siedemdziesiąt cztery konkursy. Tego samca. Typowany gołąbek. A, siweczek. Tu jest jeszcze córka Drepka, o. Patrz. Remi Demej. Wojtaszki, płowę. Aha. O, jaki kolorek. A już się spierzyła całkiem. Wyrywno, wyrywno, wyrywno samica. O, o. To ma ciemne oko. To jest sto dwójka. Ciemno myślę. O. sto dwa, e, trzysta dwa. Dzieci są sto dwa i sto trzy. Bo one były te samice trzysta dwa i trzysta trzy. Tu my Kamil wszystkie rozdzielili, wiesz?
No i elegancko.